Dzisiaj będę uciekać z więzienia. Oczywiście najpierw poziom łatwy i trzecia osoba, bo nienawidzę z pierwszej osoby. Aha. Uciekamy. O. Myślałam, że będzie to ogólnie trudniejsze. Ale na pewno będzie trudniejsze później. Oj. O, dobra. Na razie zapowiada się dość łatwo, ale ja już raz w to grałam i wiem, że to tak nie jest. Na przykład ja mam problem z tym. Coś teraz już nie mam, ale miałam. No, dawno w to nie grałam, więc już trochę zapomniałam, jak w to się grało. Dobra. Teraz będziemy uciekać przed policjantem. O, aha. No, tak jak mówiłam, że najłatwiejsze to co nie jest. O, o, o. Szybko uciekamy. Na szczęście tutaj już na tej rurce nas nie będzie gonić. A widzicie? Zeskakuje w dół. Ale chyba za dużo pączków zjadł. <laughs> Hmm. I ogólnie to te sztabki złota się zbiera. No, więc teraz jak poszedł, idę, bo tam jest jedna. Dobra. Gdzie on idzie? O, i widzicie kolejne pieniądze. I skok. No to się po głowie drapie, ale ja sobie uciekam. Dobra. Ogólnie to jeśli coś wam się nie podoba w tych filmach, to piszcie, ja to po prostu zmienię. Więc no. Ja to zmienię naprawdę. Bo ja po prostu jeszcze się nie znam. Nie nagrywam zbyt długo. O. Więc no. Nie do końca wiem jeszcze, co na przykład robię źle. Więc po prostu napiszcie, jeśli wam się coś nie podoba w moich filmach. Albo jeśli wy sami nagrywacie i macie do mnie jakieś rady, żebym na przykład miała więcej wyświetleń.
I byłabym bardzo wdzięczna za łapkę w górę i komentarz. Aha, już wiem. Dobra. Będziemy uciekać przed kulą ognia. Mm. Mm. Teraz szybko biegniemy. Dobra. Ja zawsze sobie po jednym chodzę. Mhm. Dobra. O, no nie. Zabiło mnie. Dobra. <clears throat> Ja zbieram każde monety. Nie wiem w sumie po co, bo chyba później się coś tam wymienia. I teraz najgorsze. Widzicie, on goni nas. No właśnie. <laughs> Dobrze, że drugi raz już nie będę musiała tego jakby naciskać. O, i już. O. Teraz tylko monety zbiorę. I idziemy do góry. Hop. Ja ogólnie za bardzo nie wiem, co tutaj mówić. Bo ja nie chcę być taka, że no subskrybujcie ten kanał, bo coś tam, coś tam. Ja nie chcę. Nie chcę was zmuszać, to, was, to wasza decyzja. Więc jakby to możecie dawać nawet łapki w dół, jeśli wam się nie podoba. No, jakby... O, dobra, już wiem, co będziemy robić. Tylko najpierw wezmę pieniążki. Mhm. Dobra. Mhm. Tu się nie otwiera. Dobra. Teraz bierzemy napój szybkości. Pijemy. I... Hop. Lip. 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 No nie. Wiedziałam. <laughs> Ale dalej jestem szybciutka. Więc no ja, ja totalnie nie wiem, co ja mam gadać. Bo każdy ciągle zachęca do łapek w górę, subskrypcji, a ja nie chcę was zmuszać. No.
Trudne. Nie ukrywam, że jest to bardzo trudne. Przynajmniej dla mnie. Bo nic nie, pot- nic nie potrafię. <laughs> Ogólnie chciałabym nagrywać challenge, ale obecnie nie chcę pokazywać twarzy, więc no. Aha. Ogólnie to ja dzisiaj wstałam o dziesiątej, więc jakby super. No, czemu to się nie udaje? Dobra, wypiję jeszcze jedną puszkę. Mm, tylko nacisnąć. No dobra. No, mi ciągle ten ekran ucieka na bok jakoś. No, ogólnie to... Hmm, ogólnie to już na tym torze jestem i się męczę na tym torze. Tutaj przy skokach mam czas siedem minut. A dokładnie siedem dwadzieścia. No to jakoś nie chce działać. Teraz to. To akurat jest dość łatwe. Hop. I teraz na to wskoczyć. Dobra. No nie, byłam tak blisko. <laughs> Hmm. Moją taktyką jest po prostu nie myśleć i po prostu sobie o tak i po prostu biec przed siebie. Dobra. Nie udało się. Ja się chyba zaraz poddam.
Ja się muszę chwilę zastanowić. Dobra, zaczynamy dalej. Aha.
A few moments later.
Udało się. Musiałam to zrobić za kamerą, bo no po prostu bym nie dała rady gadać do was i to przejść. Więc za kamerą to zrobiłam na spokojnie i się udało w końcu. Tylko ja zawsze szukam monet. Nie wiem po co, ale ja zawsze biorę. Hmm. Co? Jak ja do tego mam wejść? Plum, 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 plum. Aha, dobra. Nie no. Ja jestem tak inteligentna, że normalnie... No nie, ja nie wiem. A, to jest tu. Tu. Aha, idzie teraz to muszę, dobra. Idziemy. Mam nadzieję, że podobają wam się moje filmy. Hmm. Chyba jest dobrze. O, udało się. Mhm. Oj, tego nie lubię, bo to pcha mnie do tyłu. Dobra. Oczywiście musiałam wziąć monety, bo w końcu czemu nie? I kolejne monety. Teraz. O, no, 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 no. Tutaj skoczę. A. Oj, oj, oj. Dobra. Dobra. O, i dopiero teraz tu wskakuję. Hmm. No co tu? Aha, to jest to. Co? Hmm. Nie wiem, czy ja tu mam wchodzić. Czy tam mam wchodzić? Nie wiem, wejdę tu. A, czyli to w sumie prowadzi do tego samego. Więc wracamy na dół. Teraz wskakujemy tam i się oczywiście udało. La la la. Hmm. Trudne, nie polecam.
Aha, dobra. No to ja no tak. Ja jestem na tyle inteligentna, że nie jestem inteligentna w ogóle. Mhm. Dobra, zrobię to poza kamerą. <laughs>
A few moments later.
Udało się w końcu. Mhm. Musiałam to zrobić poza kamerą, bo po prostu ja się nie umiem skupić inaczej. Dobra, skaczemy tutaj i wskakujemy na nowo. Bo ja muszę zbierać wszystkie, nie wiem czemu. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. No. Oh no. No, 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 no. Dobra, lecimy. Dum, dum, dum. I robimy dziung, dziung, dziung. I teraz dzium, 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 dzium. I się udało. Teraz bierzemy monety. Mhm. Dobra, teraz musimy... A, to... Aha, dobra, już rozumiem. I chyba tu miałam. No nie, to jest poziom, którego nie umiem przejść ogólnie. Hmm. Dobra, wiecie co? Ja się poddaję. Pa.